6 stycznia w 70 miastach w Polsce ruszy Orszak Trzech Króli. Również w moim pięknym mieście Krakowie. Mogą w nim brać udział wszyscy. Ale gdzie ci królowie tak szli? Królowie mieli władzę, bogactwo, byli mądrzy, ale jednak czegoś im w życiu brakowało. Brakowało im jakiegoś światła chyba, dlatego że zobaczyli światełko i zaczęli iść, iść ciekawi, co to jest za światło. Ale jak doszli, to zobaczyli maleństwo, małego syneczka i nagle poczuli coś dziwnego. Poczuli pokorę, uklęknęli i odnaleźli miłość. Dlatego, bo jednak miłość jest chyba najważniejsza. I wracali z Betlejem szczęśliwi. Więc jeżeli Państwo chcecie odnaleźć coś ważnego w swoim życiu, to idźcie w takim orszaku, a może zobaczycie jakieś światełko. Zapraszam Was serdecznie.
Święto Objawienia Pańskiego w tradycji polskiej, znane jako Święto Trzech Króli, jest jednym z ważniejszych świąt w Kościele katolickim. Wspominamy w nim przyjazd trzech monarchów ze wschodu, którzy kierowani miłością i mądrością podążali za gwiazdą, aby oddać hołd nowonarodzonemu Zbawicielowi. Z okazji Święta Trzech Króli 6 stycznia 2014 roku po raz trzeci już ulicami Tarnobrzega przejdzie Orszak Trzech Króli. Będzie to, na wzór opisu z Ewangelii, przejście monarchów z orszakami do betlejemskiej stajenki, aby tam złożyć pokłon Dzieciątku Jezus. Dostaliśmy szansę, by pokazać na placach i ulicach polskie rodziny szanujące tradycje i wiarę przodków. Słowo Boże, kolędy i wiara może powrócić do przestrzeni naszego miasta. Inicjatorem orszaków w naszym mieście są szkoły katolickie, a współorganizatorami tarnobrzeskie parafie, Katolickie Centrum Pomocy Rodzinie, Rycerze Kolumba. Tegoroczne wydarzenie patronatem honorowym objęli Jego Ekscelencja ksiądz biskup Krzysztof Nitkiewicz oraz prezydent miasta pan Norbert Mastalerz. Serdecznie zapraszamy wszystkich wiernych miasta i okolic Tarnobrzega do aktywnego wzięcia udziału w tegorocznym orszaku. Kolędujmy wszyscy razem dla Jezusa.
Tegoroczny program orszaku będzie następujący. Orszaki rozpoczną się mszą świętą w poszczególnych parafiach. O godzinie 9:30 w kościele Świętej Barbary, o godzinie 10:00 w kościele Matki Bożej Nieustającej Pomocy i o 10:30 w kościele Chrystusa Króla. Po mszy barwne korowody kolędników ruszą ulicami naszego miasta, by około godziny 12 spotkać się na tarnobrzeskim rynku i oddać pokłon Bożej Rodzinie. Każda parafia będzie miała dominujący kolor symbolizujący inny orszak królewski. Parafia Matki Bożej Nieustającej Pomocy to kolor zielony. Parafia Świętej Barbary to kolor czerwony. Parafia Chrystusa Króla kolor niebieski. Kolędujmy, tak brzmi hasło tegorocznego orszaku, wszyscy razem dla Jezusa.
Kolędy się śpiewa, a nie słucha, tak? Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku.